Siemanko, ja jestem Lucky i witam was w nowym filmie na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku, jeśli zginę, no to pokazuję swój pokój, więc no, może być dosyć śmiesznie. Ogólnie zostawcie łapeczkę w górę na samym wstępie tego filmu oraz subskrybujcie mój kanał, ponieważ dzięki temu będę miał motywację, żeby nagrać kolejny film, więc polecam serdecznie wam zostawić łapkę w górę, subika, no i lecimy już w sumie na pierwszy parkour w dzisiejszym odcinku. Okej, pierwszy parkour, który sobie tutaj wybierzemy, no w sumie nie wiem jaki, wybiorę sobie losowy parkour i zobaczymy, czy go przechodziłem. Nie przechodziłem go, więc okej. Wygląda nawet na ciężki, no ale mam nadzieję, że jakoś tam przeżyjemy, ponieważ no nie muszę pokazywać wam pokoju mojego, ponieważ jeszcze niektórzy będą obrażać, więc no dobra, lecimy. Boże, jaki, dobra, to jest trudny parkour, żeby nie zginąć od razu, nie? Powiem wam, że może być ciężko. Czy nie, nie wiem, czy był klucz na pierwszym parkurze. Właśnie tutaj. Mam nadzieję, że nie było, ponieważ jak będzie, no to się potem trochę zawiodę, ale chyba nie było w sumie, bo nawet chyba sprawdzałem. To jest taka jakaś tęczowa taka, <laughs> nie wiem, laser taki. W sumie chyba to jest od niedawna, tak mi się wydaje. Dobra, to są takie wiatraki, żeby teraz właśnie nie zginąć. Powiem, że jest to w miarę ciężkie, żeby tutaj nie zginąć, dobra. Powiem wam, że naprawdę mam lekkie problemy, no bo nie jest to łatwy parkour. Jak coś teraz pokazuję, że wybieram losowy parkour, żeby nie było, że jakieś ustawione, ustawione. Dobra, już mamy metę, więc udało się przejść ten parkour. No i lecimy na drugi parkour w dzisiejszym odcinku. No i dobra, znowu wybieram oczywiście nazwa dla xLucky 2020, więc serdecznie polecam nazywać tak parkoury, bo często właśnie przychodzę na odcinka. Dobra, wybieram na przykład taki parkour. I teraz pytanie, czy to będzie jakiś trudny parkour? No, powiem wam, że wygląda na nawet ciężki. Ma on ocenę szalony, z tego co właśnie widziałem. I widzę, że tu jest jakieś takie bramy, nie wiem w sumie co to jest, jakieś więzienie, parkour taki. Nie ma raczej klucza na początku, więc bardzo dobrze. Oczywiście jak go nie ma, chyba że on jest, ale gdzieś jest skryty, to wtedy już będzie problem. Dobra, żeby nie zginąć, naprawdę może być w miarę trudno. Ale dobra, liczmy, że przejdziemy to. Widzę, że już mamy pierwszy kryształ, w sumie nie wiem, czy to jest dobrze, jakoś oznacza, ponieważ no wiadomo, że jest wtedy dalej parkour, ale w sumie i tak jak zginę, to i tak będę musiał wam pokazać, więc no, na razie jakoś tam dajemy radę mimo wszystko, widzowie, więc bardzo dobrze. I gdzie dalej? Dobra, chyba tutaj. Tak mi się wydaje. Muszę się w miarę skupić na tych parkurach, żeby łatwo nie zginąć, ponieważ na takich odcinkach typu luźne parkury od widzów, no to wtedy przychodzę sobie to tak na chillku, bo w sumie jak zginę, to się nic nie stanie, ale tutaj jakby nie patrząc, coś się stanie, więc muszę uważać. Ciekawe, co nagrywa. Ciekawe, ciekawe. Dobra, przeszliśmy ten parkour chyba również, więc drugi parkour już za nami. Jeszcze nie zginąłem, więc bardzo fajnie. No i lecimy już na trzeci parkour w dzisiejszym odcinku.
No i dobra, wybieramy trzeci parkour, oczywiście wybiorę na przykład taki parkour. Jakby nie patrząc, to jest to losowe. Przechodziłem już ten parkour, bo mam już polubiony, nawet chyba wiem na jakim odcinku. No i dobra, muszę wybrać inny, na przykład taki. Nie mam go polubionego, więc jeszcze go nie przechodziłem. W ogóle jak dotrwaliście do tego momentu, możecie napisać w komentarzu chomik, a ja wam przypnę serduszko za darmo. Serdecznie wam polecam. Możecie dostać za darmo serduszko. Dobra, jakoś tam na razie ciężki ten parkour widać. Nie wiem, czy był klucz, mam nadzieję, że nie było. No jak będzie, no to później się zawiodę zdecydowanie. Dobra, nie wiem, czy to jest jakieś ciężkie. W sumie nawet wygląda na ciężki ten parkour. I piszą chyba, że jest klucz, mam nadzieję. Nagrywasz? No lepiej nie, ponieważ wtedy będą pytali, co nagrywam, a wolę nie zdradzać w sumie, jaki odcinek nagrywam. Więc no. Dobra. Nie no, mam jedno HP, ziomeczki, ja to chyba zginę. Dobra, trzeba teraz zdecydowanie uważać. Dobra, czekajmy, aż się tutaj, o właśnie to poleci. Dobra. Koniec, więc okej, lecimy. Dobra, tutaj. Kurczę, jest to trudne, powiem wam. Dobra, mamy pierwszy kryształ. W sumie nie wiem, czy on mi coś tutaj daje. Jakoś tam dałem radę. Powiem wam, że ten parkour chyba go nie przejdę, ale no muszę uważać zdecydowanie, bo bez uważania no tutaj na pewno tego nie przejdę. Bez zginięcia. Okej, tutaj mamy skoczki, dobra, to jest w miarę łatwe. Ale tutaj też niby łatwe, a można łatwo zginąć, nie? Tak zawsze w sumie jest, mówię, że łatwe, a jednak nie łatwe. Dobra, to jest trudne. To jest mega hard, dobra, może, chociaż nie. Myślałem, że to będzie trudniejsze. Chociaż dobra, nie, jeszcze nie mówię, że myślałem, że to będzie łatwiejsze. Znaczy trudniejsze. Dobra, mamy drugi kryształ. W sumie nie wiem, czy jest zaraz meta. Oby była. Dobra. Udało się, dobra, to w sumie też było ciężkie. Ale już jest drugi kryształ, więc zaraz chyba będzie meta, tak mi się wydaje. I mam taką nadzieję oczywiście. Dobra, to w sumie nie jest trudne. Dobra, żeby znowu nie zginąć, dobra. Daliśmy radę. No i dobra, tutaj mamy, okej. Ej, dobra, to jest chyba najtrudniejszy moment w tym parkurze. Okej, widzowie. Dobra, powiem wam, że jest ciężko. Jest! Mamy metę, widzowie. Udało się przejść ten parkour. Ja nie mogę, myślałem, że już tego nie dam rady przejść. Ale dobra, udało się, więc lecimy na czwarty parkour już w dzisiejszym odcinku. No i dobra, wybieramy kolejny losowy parkour. Dobra, na przykład taki parkour. Czy go przechodziłem? Chyba nie przechodziłem, bo nie mam polubionego, więc teraz polubię. Widać, że jest to trudny parkour, bo jest drip i jest klucz na początku. Nie wiem, czy ten portal do czegoś prowadzi. Nie wiem, czy w niego wchodzić, lepiej nie wchodzić, ponieważ... No... Ponieważ może się to dla nas źle skończyć. Dobra, czy oni wskakiwali w ten portal? No nie wiem, czy w niego wskoczyć. Dobra, lepiej nie będę w niego wskakiwał, bo chyba nikt w niego nie skoczył. To ja też raczej nie będę wskakiwał. Widzowie. Myślę, że to jest lepszy pomysł. Ja dalej nie wierzę, że tamten parkour przeszedłem. Dobry, jak ja nie zginąłem teraz. Ej, <laughs> ej, ja nie wiem, jakieś chyba cheaty mam. Normalnie tu widzę, że taki lamy są takie na tym parkurze. Lama parkour, lama drip parkour.
Dobra, i teraz tutaj wskoczyć, żeby nie zginąć. Dobra. Prawie zginąłem, ale dobra, udało się na szczęście. I okej, wskakujemy sobie tu. No nie, znowu spadłem, ale dobra. Ej, ten parkour również będzie trudny, nie wiem, czy ja dam radę go przejść. On może być również trudny, jak poprzedni. Ale dobra, spokojnie, spokojna głowa. Mam nadzieję, że mi się uda przejść ten. Ten będzie raczej przedostatnim parkurem w dzisiejszym odcinku. Potem jeszcze pójdę na ostatni. Dobra, to jest trudne. Ej, dobra, tego chyba nie damy rady. To jest w miarę bardzo trudne. Okej, nie, no dobra, teraz zginę na pewno. Nie, nie zginąłem jeszcze. Co? Udało mi się to. Ja nie wiem, w jakąś formę wpadłem chyba. Będę już tutaj mówił, bo jeszcze zaraz zginę bez sensu w jakimś łatwym momencie. To jest w sumie nawet łatwe, więc myślę, że damy radę. Widzę, że ktoś tutaj zginął, bo ma problemy. Okej, tu trzeba wskoczyć tak, o. Tam jest chyba brama właśnie. Nie wiem, czy był jeszcze jakiś klucz. Jak był, no to już jest mój koniec. Ponieważ nie mam innego klucza niż żółty. Ale dobra, chyba to jest... Chyba nie było żadnego innego klucza. I mamy zaraz metę, widzowie. Ten parkour również wydawał się nam bardzo ciężki, ale raczej damy radę go przejść, więc bardzo fajnie. Więc dobra, wskakujemy sobie do mety, no i lecimy już na ostatni parkour. Dobra, wybieramy już ostatni parkour i dobra, nie wiem, bo w sumie tam na maksa. No i na przykład ten parkour. Dobra, nie wiem, czy jest on trudny, nie przechodziłem go jeszcze, więc przejdziemy go teraz. Chyba klucza nie ma na początku, przynajmniej mam taką oczywiście nadzieję. Dobra, i uwaga widzowie, żeby tutaj nie zginąć. Dobra, nie zginąłem jeszcze. Okej, jak coś to będzie ostatni parkour, więc już jak zginę, no to nie pokażę już wam pokoju. Od razu mówię, jak zginę, no to pokażę. W sumie jest to nawet ciężki, wydaje mi się, ten parkour, więc może być bardzo ciężko. No, nie lubię takich właśnie momentów w parkurze. Oni to chyba wiedzą, specjalnie tak robią. No, ale trudno. Dobra, wybrałem sobie tutaj. Okej, i wskakujemy sobie do kolejnego portalu. Dobra, <laughs> mam farta, że nie zginąłem, bo myślałem, że zginę. Dobra, jakoś tam dajemy radę mimo wszystko. No nie, dwa portale. Może, okej, chyba jest lewy dobry. Chyba lewy dobry. Dobra, chyba był lewy dobry, mam nadzieję oczywiście. No i są dwa takie, oni wiedzą, dobra. Okej, widzę, że tu jest dobry. No właśnie, w tym drugim jest jakby lawa. Oni to jakoś tak sprawdzają, ale w sumie nie wiem jak do końca. Tu jest lawa, tak mi się wydaje. Dobra, może pójdę z tą za 3 jeka. Nie no, tutaj nie ma lawy. Dobra, będę szedł za jakimś tutaj użytkownikiem. Nie wiem, czy to nie jest naprzeciw po prostu. Dobra, idę to za tą. Okej, klucz? Oj, widzowie. Widzowie. No zawiodłem się, zawiodłem się. No dobra, no to powiedzmy, że zginąłem, no bo nie wziąłem klucza, no zostałem zawiedziony. Oj, widzowie, chyba że się wrócimy jeszcze. No, nie wiem, nie wiem, widzowie, może jeszcze gdzieś tutaj była, ale dobra, raczej nie. Raczej i tak to jest już koniec. Nie oszukujmy się, no gdzie tu był klucz niby? Dobra, no to zginąłem, no to pokazuję właśnie teraz wam pokój.
Okej, ziomeczki, więc mój pokój wygląda następująco. Tutaj jest właśnie łóżko. Tutaj jest toaleta. No i w sumie tyle, co mam tutaj do pokazywania, no. No ładnie wygląda. Trochę tutaj no nieposprzątane, nie ukrywam, że nie. No ale wszystko jest git, tak? Co by tutaj wiele mówić. Tutaj mamy jeszcze jakieś półki. No, tyle, tyle. Pozdrawiam was wszystkich, wszyscy moi fani.